Witam miłośników przyrody, górskich wędrówek i pięknych krajobrazów w Parku Krajobrazowym Beskidu Śląskiego. Dziś w malowniczym otoczeniu Doliny Potoku Leśnianka, zwanej też Doliną Zimnika. Potoki w górach stanowią trwały element krajobrazu gór. Trudno sobie wyobrazić Beskidy bez cienistych dolin, bez szumiących potoków. Są one naprawdę malowniczym elementem krajobrazu, ale stanowią również miejsce wykorzystywane bardzo często przez turystów, szczególnie w gorące, upalne dni, szczególnie po długiej, męczącej wycieczce po górach. Możemy wtedy w takim miejscu chłodnym zaznać troszkę ukojenia po ciężkim dniu w górach. Potoki w górach bardzo często posiadają niezwykle efektowne odcinki w swoim biegu. Szczególnie jeżeli trafimy na takie miejsce jak choćby to, w którym jesteśmy dziś. Wtedy oprócz przyjemności samego spędzania czasu nad potokiem możemy również podziwiać naprawdę efektowną scenerię. I dziś właśnie takie miejsce w Dolinie Zimnika sobie obejrzymy. Korzystając z ławeczki oraz z tego, że jest tu jeszcze cicho, bo za chwileczkę zejdziemy nad potok, a tam już będzie potężny huk, pokażę, gdzie jesteśmy, aby każdy mógł trafić. Otóż Dolina Zimnika otoczona jest bardzo znanymi szczytami. Mamy tu Skrzyczne, Malinowską Skałę, Zielony Kopiec, Magurkę Wiślańską i Radziechowską oraz Murońkę. I tu po środku płynie właśnie potok Leśnianka i jest tak zwana Dolina Zimnika. Do potoku Leśnianka wpada również z lewej strony Malinowski Potok, a oba te potoki są oddzielone równie znanym szczytem Kościelca. Cała dolina jest bardzo atrakcyjna, nie tylko ze względu na potok i to, co za chwileczkę zobaczymy na tym potoku, ale również ze względu na bardzo dużą ilość form skałkowych, jakie występują tutaj i na grzbietach, i na zboczach, i też w pobliżu dolin. A tymczasem przed nami potok Leśnianka w Dolinie Zimnika, którego już słychać i do którego sobie teraz idziemy.
Wszyscy lubimy, jeżeli potok, nad którym się znajdujemy, ma taki właśnie gwałtowny, buzujący charakter. Ta woda spada szybko, gwałtownie, co jest bardzo efektowne. I oczywiście tam, gdzie koryto potoku jest bardzo strome, taki efekt bardzo często występuje. Ale nie tylko. Aby właśnie taki charakter potoku był, czyli był dynamiczny, buzujący, ta woda kłębiła się, rozchlapywała, potrzebne są jeszcze do tego pewne warunki, które spełniać musi dno koryta. Otóż, jeżeli zwrócimy uwagę, wędrując wzdłuż potoku, na pewno zauważymy, że czasami dno koryta jest poprzegradzane różnymi naturalnymi przeszkodami. Mam tu na myśli ułożenie warstw skalnych. Te warstwy skalne mogą być różnie ułożone, prostopadle, ukośnie, podłużnie w stosunku do koryta potoku, ale to właśnie te warstwy skalne, ich ułożenie, ich twardość powodują, że potok staje się bardziej dynamiczny, bardziej urozmaicony w swoim przebiegu. I to właśnie powoduje też, że przybiera on taki charakter, który nam najbardziej się podoba, najbardziej efektowny. I oto mamy znakomite miejsce, aby omówić sobie pokrótce, dlaczego ta woda tutaj tak intensywnie spada. Z takim hałasem, no zresztą jest tu bardzo głośno. Otóż mamy tutaj, co zresztą bardzo dobrze widać, próg skalny. On jest złożony prostopadle, choć troszkę pod ukosem, wzdłuż koryta potoku. Czyli woda, spływając z góry, spada po prostu z tego progu na dół i powoduje cały ten efekt takiej małej kaskady, czy w wielu miejscach również wodospadu, jeżeli ten próg jest bardzo wysoki. Ale dlaczego tak się dzieje? Otóż tutaj zachodzą procesy erozyjne, które modelują właśnie to dno potoku. I w sytuacjach, gdy pojawia się skała twardsza, która jest mniej podatna na erozję, a w pobliżu są skały bardziej podatne na erozję, to oczywiście te bardziej podatne szybciej ulegają zniszczeniu, bo przecież ta woda płynąc niesie ze sobą okruszki piasku, żwiru, kamyków. To cały czas uderza w dno, szoruje, powoduje pogłębianie się tego koryta, czyli niszczenie tej skały, która akurat w tym momencie jest bardziej podatna na erozję. Ale po drodze trafiamy na warstwy twardsze. One tej erozji ulegają wolniej i w związku z tym z czasem bardzo długim tworzy się właśnie taki próg. I to dzięki niemu właśnie woda spada z dużą intensywnością, tworząc dla nas bardzo malowniczy widok, który zresztą cieszy oko. I takich progów może być po korycie potoku bardzo, bardzo dużo. I wtedy mamy takie długie odcinki kaskadowe.
Oczywiście próg może być bardzo wysoki i tak jak wspomniałem, może wytworzyć się też sporej wielkości wodospad. No tu akurat ten wodospadzik jest bardzo malutki, jest to raczej taki spadek wody na progu skalnym, ale miejsce jest fascynujące, piękne. Właśnie takie miejsca tworzą charakter górskiego potoku, ten wyjątkowy, malowniczy charakter. Idziemy dalej. W wielu miejscach pod progami skalnymi, ale przede wszystkim pod wodospadami mogą wytworzyć się kotły eworsyjne. I tu mamy właśnie taki wspaniały tego przykład. Oczywiście nie w każdym tego typu miejscu kocioł eworsyjny musi powstać. To jest kwestia tego, jak silny jest spadek wody oraz jak miękkie jest podłoże, które w wyniku procesów erozyjnych, o których wcześniej wspomniałem, będzie takie właśnie zagłębienie powstawało. No to tutaj jest dość głębokie. Ta woda, spadając z dość wysokiego tutaj odcinka, cały czas uderza w dno, szoruje to dno, modeluje i tak jak mówiłem, te kawałki, które niesie okruchy skalne, żwiru, piasku, drobin różnych, które płyną wodą, szczególnie podczas wezbrań, czy też ulewnych dni, gdy tej wody płynie bardzo dużo, to z wielką siłą uderza w dno i cały czas go pogłębia. I tworzą się kotły eworsyjne, czasami bardzo głębokie. No ten tutaj wygląda naprawdę dość głęboko. Na środek oczywiście nie wejdę, ale już w tym miejscu przy brzegu, proszę bardzo, sięga mi potąd, prawie po szyję. Czyli z taką siłą woda potrafi wymodelować dno koryta potoku. Bardzo często takie kociołki są wykorzystywane na przykład do kąpieli przez turystów, czy też żeby sobie po prostu posiedzieć nad brzegiem przy głębszej wodzie. Bardzo ciekawe miejsca, warto na to zwracać uwagę. Czasami można zobaczyć też mniejsze kociołki, jeżeli ten spadek wody jest nie tak intensywny, czy też warstwy skalne są nieco twardsze, trudniejsze w modelowaniu, ale tego typu głębokie również się potrafią wykształcić. No jest to bardzo przyjemna, zimna woda, może nie o tej porze, ale latem warto się schłodzić w takim miejscu.
Zdarzyć się jednak może, iż te warstwy skalne nie są ułożone prostopadle do spadku koryta potoku, czyli tego nurtu wody, ale równolegle. Takie sytuacje też zachodzą i są one równie ciekawe i atrakcyjne, jak w przypadku tych poprzednich. Bo właśnie sobie siedzimy w takim miejscu, gdzie mamy tutaj ładnie ułożone warstwy skalne. One idą wzdłuż koryta potoku i tutaj tworzy się coś w rodzaju rynny, która też naprawdę jest bardzo ładna i efektowna, jeżeli by płynęło troszkę więcej wody, ale nawet jak jest tak jak teraz, jest to widok bardzo, bardzo ładny. I tutaj woda przez swą działalność erozyjną również wydrążyła taką głęboczkę, tylko może bardziej długą niż typowy kocioł eworsyjny. Ale to miejsce tu w Dolinie Zimnika jest również bardzo ciekawe i warto sobie tutaj też ze ścieżki, która biegnie tu lasem, podejść. No śliczne miejsce. Tam powyżej już mamy większej formy wodospadziki, takie całe serie kaskad. Śliczne miejsce. No oczywiście trzeba uważać, bo jest tu ślisko. Jesteśmy teraz przy nieco spokojniejszym odcinku potoku. Jest tu troszkę ciszej, nie ma tego hałasu spadającej wody, więc i mówi się bardziej swobodnie. Ten temat, który dziś poruszyłem, jest zdecydowanie bardziej rozległy i być może jakieś kolejne odcinki na ten temat bardziej szczegółowe powstaną. Chciałem tylko zwrócić uwagę, że wiele potoków jest bardzo ciekawych i bardzo malowniczych. Możemy w nich spotkać właśnie wodospady, kaskady czy też serię kaskad, rynny. Możemy spotkać kotły eworsyjne, bystrza. Jest wiele, wiele różnych ciekawych fragmentów koryta, które możemy, będąc przy nim, po prostu zaobserwować. Nie tylko spędzając czas na ochłodzie, na samej przyjemności bycia nad potokiem, ale również, żeby zauważyć jego różnorodność. To miejsce tu w Dolinie Zimnika jest bardzo ciekawe i bardzo ładne. Tutaj w pobliżu biegnie już zwykła taka droga przez dolinę, ale brzegiem prowadzi również ścieżka. Jest też ścieżka dydaktyczna wyznakowana przez Nadleśnictwo Węgierska Górka. Warto z niej skorzystać, ponieważ zamiast iść taką zwykłą, tradycyjną drogą, możemy iść sobie brzegiem tego potoku, którym dziś szliśmy, i zobaczyć te miejsca, które oglądaliśmy. Każda wyprawa w góry jest bardzo ciekawa, ale nie tylko szczyty widokowe, hale widokowe są interesujące. Również doliny, ich potoki potrafią przysporzyć naprawdę dużo, dużo frajdy, jeżeli poświęcimy im troszkę więcej czasu. Cóż, kończąc nasze spotkanie w tym bardzo ładnym i ciekawym miejscu, zapraszam na nasze kolejne spotkania z przyrodą Parku Krajobrazowego Beskidu Śląskiego, które niebawem już na naszym kanale na Facebooku.